Hej!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale ParaKulinarni. Dawno nas tutaj nie było, byliśmy zajęci innymi rzeczami.
Między innymi przygotowaniami do naszego ślubu, ale już jest po.
I wracamy do Was z przepisami. Mogliście ostatnio oglądać kilka naszych parakulinarnych tripów, w tym naszą mini podróż poślubną. Ale no mówię, wracamy do gotowania i dzisiaj przychodzimy do Was z przepisem inspirowanym polską edycją gry Cooking Simulator, która właśnie wchodzi na rynek. W tej grze wcielacie się w szefa kuchni, który zarządza swoją restauracją, kupuje składniki, sprzęty, przygotowuje dania, dostaje zlecenia. Im więcej sprzeda, im więcej ugotuje, tym więcej zarobi, tym bardziej rozwija swoją działalność. Wszystko tam jest, począwszy właśnie od kupna składników, pokrojenia ich, smażycie, przykładacie mięso, wszystko po prostu czujecie się jak prawdziwy szef kuchni.
I my zainspirowani jednym z przepisów, które się pojawił w grze, postanowiliśmy ugotować takie danie właśnie dla Was, krok po kroku.
Dodatkowo jeszcze, jeżeli chodzi o polskie wydanie gry, w zestawie dostajecie taką miareczkę, która odmierza ilość spaghetti, które musicie wsadzić na konkretną ilość osób.
Miareczkę. Mimo iż przepis jest banalnie prosty, to jak Wam nie wyjdzie, możecie się poratować kodem rabatowym na pyszne kropka p l o wartości dwudziestu złotych.
Także zaczynamy gotować. Zapraszamy.
Podajemy proporcje na dwie osoby. Potrzebujemy do przygotowania tego przepisu trzysta gramów makaronu penne, dwieście mililitrów śmietanki, ja polecam Wam tą w kartoniku, dwie cebule, koperek, sól, pieprz, około pięćdziesiąt gramów masła, które będziemy klarować, dwa ząbki czosnku oraz jakieś dwieście pięćdziesiąt gramów łososia.
Zaczynamy od zagotowania wody na makaron. Cebulę musimy pokroić w kostkę. W grze też istotne jest to, jak układamy nóż, bo w taki sposób też będziemy kroić produkty.
Patelnię rozgrzewamy i teraz rozpuszczamy na niej masło, które będziemy klarować. Nieraz Wam pokazywaliśmy, jak klarować masło. Zdejmujemy po rozpuszczeniu masło z, znaczy patelnię z palnika i zdejmujemy tą białą szumowinę, która się pojawiła. To jest właśnie białko. Ono się nam ścina na patelni.
Na patelni ląduje teraz cebula.
Czosnek sobie kroimy w takie cienkie plasterki, ponieważ chcemy, żeby on był wyczuwalny w naszym daniu. Do gotującej się i osolonej wody wrzucamy makaron i gotujemy go zgodnie z czasem napisanym na opakowaniu. Kiedy cebulka już nam się zaczyna rumienić, wrzucamy na patelnię również czosnek, solimy cebulę i dodajemy także pieprzu. Inaczej mówiąc, pieprzymy. Następnie kroimy naszego łososia w kostkę. Najpierw wzdłuż w paski. Nie mogą to być za małe kawałki, ponieważ on i tak nam się będzie troszeczkę rozpadał.
I wrzucamy nasze kawałki łososia na patelnię. E, wcześniej trochę na bok, na bok zdjęliśmy cebulkę.
Łosoś bez skóry, smażymy go na złoto z każdej strony.
Łosoś już się zarumienił e, i w tym momencie dolewamy śmietankę. No i czekamy, aż nam się sos trochę zredukuje. Na koniec dodajemy posiekany koper. W przepisie oryginalnie jest szczypior. Yy, I tak, dokładnie, jak gracie, to musi, musicie dodać ten szczypiorek, a w rzeczywistości możecie sobie kombinować w kuchni i yy, zmieniać składniki, ponieważ to ma być tylko dla Was inspiracja. Yy, my wiemy, że koper yy, bardzo się przyjaźni z łososiem, dlatego postanowiliśmy go dorzucić tutaj w dużej ilości.
Chciałem jeszcze dodać, że w grze możecie również tworzyć własne da- dania i kompozycje smakowe. Ciekawe, czy spodobają się waszym klientom.
Na koniec sobie jeszcze danie doprawiamy do smaku. Kiedy makaron już się ugotował, przekładamy go na patelnię z łososiem. Wszystko razem delikatnie mieszamy i danie jest gotowe.
I tak się prezentuje gotowe danie. Przejdźmy do testu smaku.
Nasza ulubiona część. Dobra, to ja oczywiście nakarmię najpierw mojego męża.
Znów będzie, że ja pierwszy jem przed tobą.
Bo jeszcze ci popucham. On sprawdza tylko, czy nie zatrute, nie?
Mm. Bardzo proste danie. Niewiele składników, a jest naprawdę pyszne.
Mm.
Tu można jeszcze sobie odrobinę cytryną skropić yy, na koniec, tak mi się wydaje, łososia.
Łososia. Mhm. Powiem wam tak. Dawno temu moja mama robiła to danie. Zapomniałam o nim totalnie. Dzięki tej grze przypomniał mi się ten przepis. Mm. Często też dawała zamiast łososia surowego łososia wędzonego, co daje jeszcze takiego fajniejszego, głębszego aromatu.
Aromatu.
Także możecie sobie kombinować i próbować. Ym, I y, można tą y, opcję makaronową jeszcze zrobić jako zapiekankę. I właśnie my mamy drugą porcję w piekarniku i chyba zaraz sprawdzimy, która lepsza, co? Czy ta piekarnikowa, czy ta prosto z patelni?
Wszystko, co jest upieczone, jeszcze zasypane serem, jest na pewno lepsze.
No, to dodaliśmy jeszcze sera, także można sobie kombinować w kuchni dowolnie, jak chcecie. Bardzo proste, szybkie, dobre, trochę kaloryczne <laughs> danie, ale polecamy wam sobie je zrobić.
Tak samo polecam wam y, sprawdzić sobie taką grę, y, bo to jest fajna przygoda, pobawić się w szefa kuchni, poeksperymentować z jedzeniem, zobaczyć, jak to jest, kiedy lecą wam zamówienia, wy się nie wyrabiacie, żeby wszystko usmażyć w czasie.
<laughs> Tak jak w życiu trochę.
Y, dużo, tak, dużo frajdy, można się czegoś nauczyć. Gorąco zachęcamy.
To był ostatni film w tej kuchni, ponieważ czekają nas e, duże zmiany. Jeżeli chcecie, e, żebyśmy nagrywali dalej,
Jak, jak najszybciej wrzucili materiał z nowej kuchni, z nowego studia.
to dajcie łapki w górę.
Tak, a tym samym zmotywujecie nas, żebyśmy szybko zakasali rękawy i nagrali coś specjalnie dla was.
I obserwujcie nasze portale społecznościowe. Jesteśmy na Facebooku, częściej na Instagramie.
Tak.
I na Instagramie po pojawieniu się tego filmu będę chciała wam zadać kilka pytań, a raczej będę chciała, tak, będę chciała wam zadać pytanie odnośnie tego, jakie przepisy Chcecie, żebyśmy nagrywali w naszej nowej edycji, w naszej nowej kuchni. Także piszcie też śmiało w komentarzach swoje sugestie. No i do zobaczenia niebawem.
Trzymajcie się, pa!
Pa!